28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już za nami. W tym roku w Rudnikach obchody rozpoczęły się w sobotę 11 stycznia zawodami sportowymi organizowanymi przez Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Dzisiaj od rana organizujemy turnieje sportowe, turnieje halowej piłki nożnej. O godzinie 10 były szkoły podstawowe, teraz mamy sołectwa i jednostki OSP. Zawsze warto aktywizować nasze społeczeństwo, bo wiemy, że staje się to coraz bardziej trudne. Dużo osób, że tak powiem, dorosłych gdzieś tam zaczyna biegać, chodzić. Widzimy to na naszych ulicach. Cel jest szczytny i dzięki temu też możemy tych ludzi skrzyknąć.
Zawodnicy rywalizowali o Puchar Wójta w największej hali sportowej w gminie, w szkole podstawowej imienia Andrzeja Wajdy. Wystartowało 6 drużyn w kategorii szkół podstawowych oraz 7 drużyn sołeckich i ochotniczych straży pożarnych.
Zaangażowania nie brakuje i myślę, że najważniejszy cel to jest właśnie ten cel charytatywny. Wspieramy tutaj całym sercem akcję Jurka Owsiaka. Zresztą miałem okazję spotkać go w Krakowie i rozmawiać z nim. Przekazywał wtedy pozdrowienia dla całej naszej gminy, co niniejszym czynię i przekazuję w jego imieniu dla wszystkich naszych mieszkańców.
Chyba już się dzisiaj nawet nikt nie zastanawia, czy warto i dlaczego, tylko po prostu robimy to. Robimy to już od 28 lat w całej Polsce. Wiadomo, że pomagamy dzieciom, seniorom, pomagamy tym osobom potrzebującym. My się dołączamy do tego jako, wiadomo, instytucje samorządowe, kulturalne, sportowe. Nie zastanawiamy się, dlaczego to robimy, po prostu robimy to. Chcemy pomagać, pomaganie jest fajne, takie jest hasło, dlatego też bierzemy w tym czynny udział.
Drugiego dnia finału odbył się charytatywny turniej siatkówki, a w całej gminie 37 wolontariuszy prowadziło zbiórkę do puszek.
Jest super, bardzo mi się podoba. Przyszliśmy tutaj z dziećmi. Dzieci też są szczęśliwe, że mogą uczestniczyć w takiej imprezie. Jestem zachwycona, że taka inicjatywa powstała, że jest taki piękny mecz i można spędzić mile czas w sobotę, nie tylko przed telewizorem. Cel charytatywny, to jest najważniejsze.
No warto wspierać, bo to dużo nie kosztuje, a jest naprawdę przyjemnie też. No, według mnie na przykład super tak pograć w sobotę, tak dla orzeźwienia, spotkać się ze znajomymi i w tym przypadku można też pomóc.
Dzięki zaangażowaniu i chęci pomocy mieszkańcy gminy Rudniki zebrali rekordową kwotę ponad 28 tysięcy złotych.